Wróciliśmy na stoisko Hobby, by pokazać Wam prócz przyczep kempingowych również kampery. Nie ma obok mnie przedstawicieli firmy, więc ja biorę na siebie tą odpowiedzialność za zaprezentowanie Wam nowości. A nowościami jest model Optima On Tour. Dwa modele stojące obok siebie. Są to oczywiście samochody zbudowane na bazie nowego Citroena 2.2 pod maską i oba te pojazdy to są kampery typu alkowa. Ten konkretny model, przy którym się znajduję, rzucam okiem na ściągawkę A70 GFM, jest dłuższą jednostką niż ta, która stoi tutaj na wprost. W środku znajdziemy 4 miejsca do spania, ale opcjonalnie producent podaje, że możemy tą wartość rozszerzyć nawet do 7 miejsc. Alkowa jest całkiem sporych rozmiarów, mierzy ponad 7 metrów długości, ponad 3 metry wysokości i tu na targach w Niemczech z podatkiem, tym starym niemieckim podatkiem VAT-owskim, kosztuje nieco ponad 60 tysięcy euro. Zobaczcie pełną specyfikację. Zwróćcie uwagę na to, że w standardowym układzie mamy dwa łóżka tutaj z tyłu i dwa łóżka z przodu. Natomiast opcjonalnie na tym małym obrazku pokazana jest możliwość jeszcze dołożenia kolejnych dwóch miejsc tutaj w tym miejscu i jeszcze tu, nawet z przodu, tu wszędzie mogą być ulokowane osoby do spania. Łącznie, tak jak widzicie, 4 miejsca podstawowe do spania i 3 opcjonalne, 7100 długości, prawie 7200, ponad 3 metry wysokości. Co na wyposażeniu, sami zobaczcie, tutaj jest pełne wyposażenie. Możemy oczywiście poszerzyć DMC tego pojazdu i faktycznie przy 6 osobach na jego pokładzie byłoby to warte rozważenia. Dodatkowo są przeróżne pakiety uzupełniające, okna Dometic, co tu mamy jeszcze? System Hobby Connect, podłączenie satelitarne razem z anteną satelitarną marki Teleco i tak dalej, i tak dalej. Łączna ostateczna cena za ten pojazd prawie 61 tysięcy euro. W Polsce jeszcze dojdzie do tego podatek akcyzowy. Wchodzimy do środka, bo układ jest bardzo ciekawy. Wejdziemy zarówno tutaj, jak i do tego krótszego modelu. Jesteśmy w środku alkowy, standardowy układ, czyli tutaj mamy dwuosobowe, gigantyczne łóżko, jak oczywiście na alkowę. Zmieszczą się tu dwie osoby bez najmniejszego problemu, a jednocześnie tu ten salon jest naprawdę przeolbrzymi. Mamy możliwość chociażby spędzenia czasu tutaj po dwóch stronach kanapy. Stolik jest oczywiście poszerzany i to naprawdę poszerzany o dużo rozmiaru, o sporą ilość centymetrów, więc bez problemu cała załoga sześcioosobowa zmieści się i skonsumuje tutaj śniadanie. Jednocześnie zwróćcie uwagę, że sama jakość Hobby na przestrzeni wielu, wielu lat bardzo znacznie się poprawiła. Mowa tutaj chociażby o frontach meblowych, mowa tutaj chociażby o użytych materiałach. W fajnym miejscu Zainstalowano telewizor tak, żeby wszystkie osoby zgromadzone tutaj w salonie, ale i też na łóżku, jak prezentuje Hobby w swoich materiałach multimedialnych, mogło do tego telewizora dostęp mieć. Przechodzimy bardziej w głąb. Mamy tutaj do dyspozycji oczywiście gigantyczną szafę na ubrania. Mamy też lodówkę. Czy ona jest otwierana z dwóch stron? Jeżeli mnie pamięć nie myli, to tak. Więc mamy do niej prosty dostęp w zależności od tego, czy potrzebujemy rzeczy do kuchni, czy do salonu. Mamy oczywiście kącik kuchenny, przestronny, duży kącik kuchenny ulokowany z tyłu samochodu. Zlewozmywak, trzypalnikowa kuchenka gazowa. To jest fajny gadżet, fajny element. Do tego schowka, powiedzmy, mamy dostęp z zewnątrz, więc równie dobrze może być to śmietnik, ale równie dobrze możemy tu chociażby schować dużą ilość prowiantu, różnych butelek z napojami i potem tylko wyciągać, bądź ewentualnie, jeżeli mamy śmietnik, wyrzucać go przez zewnętrzną klapę dostępną po lewej stronie samochodu. Jest spora ilość szafek, spora ilość schowków. Ostatnie dwuosobowe miejsce do spania znajdziemy z tyłu pojazdu. Jak sami widzicie, jest to trochę łóżko takie w stylu francuskim, jest lekko obcięte po to, żeby udostępnić ten korytarz tutaj wejściowy, ale z tego co widzę, szerokość i tak jest na tyle wystarczająca, żeby dwie osoby dorosłe się tutaj wyspały bez najmniejszego problemu. Zwróćcie uwagę na gigantyczną ilość szafek. Na zewnątrz jest też dostępny garaż o załadunku ponad 450 kg, także tutaj naprawdę przestrzeń dostępna w tym samochodzie. Skąd inąd o normalnej długości, 7,2 metra długości to jest bardzo normalna wartość tej przestrzeni dostępnej nawet dla sześcioosobowej rodziny jest naprawdę, naprawdę dużo. Warto zainteresować się tym modelem, jeżeli właśnie podróżujecie rodzinnie, jeżeli potrzebujecie dużej ilości bagażu, dużej ilości rzeczy na pokładzie, ale warto teraz też pochylić się nad wagą. Pamiętajcie, że warto w takim pojeździe zwiększyć te możliwości DMC, zrobić inne prawo jazdy i jeździć przede wszystkim bezpiecznie i ze spokojną głową. Drugi model Optima On Tour jest krótszy, mierzy zaledwie 6 metrów i 20 cm długości, oferuje 4 miejsca do spania i jazdy w środku, jest zdecydowanie bardziej kompaktowy, natomiast wysokość pozostała ta sama, wielkość alkowy również pozostała ta sama. Cena utrzymuje się na podobnym poziomie, natomiast warto zaznaczyć, że jest to samochód w dalszym ciągu oferujący sporo przestrzeni dla czteroosobowej rodziny. Układ natomiast jest zupełnie zmieniony. Zobaczcie sami, różni się on znacznie od modelu, który pokazywaliśmy przed momentem. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy standardowe dwa miejsca do spania z przodu w alkowie, dwa miejsca z tyłu, ale już pełnowymiarowe, bez tutaj ścięcia tego łóżka jak w poprzednim modelu. Przy wejściu mieliśmy od razu kuchenkę i tutaj ta kuchenka jest, ale ona jest przesunięta zdecydowanie w kierunku przodu pojazdu. W tym miejscu lokowano salon, a pomieszczenie sanitarne, czyli łazienka i prysznic pozostały nadal w tym samym miejscu. Samochód, tak jak poprzednik, zbudowany na Citroenie Jumperze 2,2 litra Pracuje pod maską, pełne wyposażenie podobnie jak u konkurenta, więc i cena pozostaje na podobnym poziomie 58 tysięcy euro, to jest mniej więcej 2000 euro różnicy względem modelu dłuższego, który pokazywaliśmy Wam przed momentem. Z różnic względem większego modelu mamy chociażby większą ilość możliwości kilogramowej w garażu. Tutaj zapakujemy aż 608 kg. Sam garaż ma 101 cm wysokości i 60 cm szerokości. Faktycznie widać, że jest nieco mniejszy niż u konkurencji, natomiast i tak w środku znajdziemy chociażby tutaj dostęp bardzo łatwy do systemów grzewczych marki Truma. Tutaj wszystkie tematy mamy pod ręką. W razie ewentualnej awarii jest bardzo łatwo to rozmontować i naprawić. Sam garaż jest duży, natomiast nie na tyle duży, żeby schować tutaj rower, chociaż chyba mogę się mylić. Schowamy tutaj rower, jak myślisz?
Chyba nie bardzo.
Tak chyba nie bardzo, chyba nie bardzo. Chyba ewentualnie jakiś właśnie rower dziecięcy, natomiast na ewentualne bagaże zostaje naprawdę, naprawdę dużo miejsca, no i dużej ilości kilogramów. Model znacznie krótszy od poprzednika, tak jak powiedziałem wcześniej, rzeczywiście czuć tą różnicę w środku. Tutaj aneks kuchenny standardowy, duży, natomiast tej przestrzeni tutaj pomiędzy aneksem kuchennym a salonem już nie jest tak dużo jak w poprzedniku. Tutaj mamy standardową kanapę dwuosobową, przednie fotele są obrotowe, obracane w tym kierunku. Stół, podobnie jak u poprzednika, można również powiększyć, poszerzyć tutaj tą zapadką i wyciągnąć dodatkową podkładkę, więc tutaj miejsca dla tej czteroosobowej załogi nie zabraknie. Gdzie śpią? Przede wszystkim tutaj w alkowie, duża dwuosobowa alkowa, którą możemy tutaj podnieść oczywiście na czas jazdy i zwiększyć tą przestrzeń nad głową również w szoferce. Tak jak mówiłem, bazą jest Citroen Jumper, więc tutaj się nic dużo nie zmieniło. Ta sama jakość mebli, podobna kolorystyka, podobne ulokowanie telewizora w takim miejscu, żeby wszyscy mieli do niego dostęp. Tutaj mamy, tak jak wcześniej wspomniałem, połączoną łazienkę, czyli kabinę prysznicową wraz z toaletą. Warto zaznaczyć, że tutaj nie mamy takiej standardowej, nudnej kotary, tylko może ja tutaj wejdę, postaram się wejść i Wam to pokazać, że mamy jednak taką lepszą jakościowo, jak to nazwać w ogóle, przesuwną pleksą, <laughs> może coś takiego, żeby odgrodzić się od pozostałej części sanitarnej. Lodówkę umiejscowiono w dosyć nietypowym miejscu, bo z tej strony ona też jest otwierana z dwóch stron i co ważne, mając tutaj dodatkowe dwuosobowe łóżko, jak wspomniałem wcześniej, jest to samochód przeznaczony dla czterech osób, tą lodówkę, tak jak dla mnie, dla grubasów lubiących jeść po nocach, można otworzyć w drugą stronę i wtedy bezpośrednio z łóżka mamy do niej dostęp i do zapasów tutaj schowanych, natomiast standardowo otwiera się ją oczywiście w ten sposób. Przestrzeni jest mniej, natomiast jest to model bardziej kompaktowy. W dalszym ciągu jednak jest to alkowa, więc bez problemu zapakujemy się czteroosobową rodziną tutaj Bez najmniejszego problemu. Warto też wspomnieć o cenie. Powiedziałem o 58 tysiącach euro, natomiast jest to wersja już po doposażeniu. Standardowo to auto, ten kamper startuje od ceny 49 tysięcy euro wzwyż, także jest to naprawdę dobra propozycja dla tych, którzy szukają czegoś fajnego, dobrze wyglądającego, funkcjonalnego, ale jednocześnie zachowującego pewien rozsądny poziom cenowy.